Teraz w dzisiejszych czasach trening motoryczny jest podstawą. No jest to w takich trudnych warunkach, jakich teraz są sportowcy, jakie przeciążenia występują, no pierwszy trener nie ma na to czasu, żeby się tym wszystkim zająć. Nowoczesny trening motoryczny polega nie tylko na tym, że chłopaki biegają czy przerzucają ciężary. No jest to trening przede wszystkim i prewencyjny. Po meczach są to treningi na regenerację, także no to wszystko jest tego bardzo dużo i pierwszy trener na pewno nie miałby czasu, żeby się tym wszystkim profesjonalnie zająć.
No właśnie, jak wygląda trening motoryczny piłkarza ręcznego? Wspomniałeś coś prewencyjny, są pewnie też inne. Na czym to polega?
Teraz na przykład jeśli chodzi o luty, no bardzo dużo meczów gramy, więc po każdym meczu mamy taki trening regeneracyjny. Tu właśnie polega tak, zawsze mamy siłownię po meczu, także to też wprowadzamy jako regenerację, jest trening siłowy, co dla niektórych może być nowością. Musimy odbudować tak zwany balans strukturalny. Musi być wszystko wyrównane, czyli mięśnie przykładowo biceps i triceps muszą mieć taką samą siłę. Tu czasami chłopaki bardzo dużo siedzą, oni są czasami bardziej zmęczeni nie po meczach, nie po treningach, tylko od tej jazdy. Trzeba też pamiętać, że pozycja siedząca jest najgorsza dla kręgosłupa. Lepsza jest stojąca i leżąca, a oni większość czasu jednak są w autokarze, w samolocie, cały czas w pozycji siedzącej. Oni po meczach czasami bardziej doskwiera im ból kręgosłupa nie od meczu, tylko od tego siedzenia i podróży. Także nasz trening polega na tym, żeby to wszystko wyrównać, żeby zabezpieczyć, zregenerować i powrócić znowu do mocnego treningu.
Jak to jest z pozycjami? Którzy zawodnicy biegają więcej, a którzy mniej?
Teraz, jeśli chodzi o sezon, bardzo mało biegamy, dlatego że tutaj bardzo fajnie Talant rotuje zespołem. My, jeśli byśmy grali jednym składem i całe mecze, to pewnie byśmy tego nie dali rady, więc my z góry już wiemy, ja przed sezonem już wiedziałem od Talanta, że będziemy rotować to tak, jak jest dotychczas, po 15 minut chłopaki grają, więc ja z góry wiem, że żaden z zawodników Vive podczas meczu nie przebiega więcej niż 3 km, więc dozujemy tak obciążenia i teraz, jeśli jest tak jak teraz, jest 11 meczów w lutym, my bez piłek bardzo mało biegamy, większość to jest tylko z piłkami. Trening motoryczny teraz polega na tym, że głównie jest prewencja, regeneracja, podtrzymanie siły, praca z układem nerwowym, gdzie fajnie to jest, działa też na regenerację i na pobudzenie układu nerwowego, żeby byli zdolni znowu na wysokim poziomie grać.
A w trakcie meczu, którzy najwięcej biegają, na jakich pozycjach, a którzy mniej?
Cały czas to są skrzydłowi, chociaż mówię, teraz się to naprawdę się to wyrównało, no tak jak dawniej kołowi zawsze się kojarzyło, że najmniej biegają. Teraz większość kołowych gra szybki środek, gdzie oni muszą być pierwsi na połowie, więc czasami takie występują dane, bo mamy takie dane też i z Mistrzostw Europy czy świata, że czasami kołowi potrafią przebiec taki dystans zbliżony do skrzydłowych.
Czym się różni siła od mocy?
Najpierw budujemy siłę, siła absolutna, gdzie budujemy masę mięśniową, budujemy podstawy, czyli taki fundament pod dalsze kroki. Możemy zacząć to na przykład jeden dzień, my tak mieliśmy w okresie przygotowawczym, że jeden dzień pracujemy nad hipertrofią, czyli nad wzrostem mięśni, żeby się fajnie obudować. Potem jest trening właśnie siły, gdzie pracujemy głównie nad siłą i potem to wszystko, gdzie już występuje szybkość, próbujemy to przekształcić na moc, gdzie już wchodzą i piłki lekarskie, i trening plyometryczny. Te wszystkie, czyli siłę, wytrzymałość, szybkość, próbujemy wszystko, żeby to się do kupy i z tego jest taki iloczyn. Jak się spotka siła z szybkością, to występuje moc.
Czy to prawda, że ten, który najwięcej wyciska na siłowni, wcale nie oznacza to, że będzie miał najszybszy rzut?
Tak, oczywiście, tak. Nie ma takiej zależności, bo już tu mamy przykłady wielu strongmanów czy silnych facetów, którzy nie potrafiliby mocno piłką rzucić, więc no to jest specyfika po pierwsze dyscypliny, to są ćwiczenia typowo dobrane, my nie trenujemy tak jak ciężarowcy czy kulturyści, nasz trening jest typowo ukierunkowany pod naszą dyscyplinę, czyli wykonujemy takie ruchy i takie ćwiczenia, które nam pomogą być jeszcze sprawniejszymi na boisku, jeszcze silniejszymi, jeszcze lepszymi piłkarzami ręcznymi.
Jak pracują mniejsi, drobniejsi, a jak potężniejsi zawodnicy? Czy jest jakaś różnica w pracy z nimi?
Jeśli chodzi o trening, to nie, dlatego że generalnie podczas meczu wszyscy wykonują podobne ruchy. Jest hamowanie, jest przyspieszenie, jest wyskok w górę, więc jeśli chodzi o samą specyfikę treningu, to nie ma różnicy. Różnica jest tylko taka, że wszyscy wiedzą, na jakich ciężarach mają ćwiczyć. Przykładowo teraz pracujemy nad siłą czy na regenerację. Wiedzą, że mają wykonać na przykład 5 powtórzeń, 5-6 powtórzeń z ciężarem 85% ich ciężaru maksymalnego. Czyli on wie, ja już nie muszę im mówić, że jeżeli on wyciska 100 kg na siłowni jednorazowo, to wie, że musi wycisnąć na przykład ciężar 85 kg 5-6 razy w seriach. Budujemy to wszystko w serię, na duże partie mięśniowe, na mniejsze, dolne partie, na górne. Układamy to wszystko.
Jak sprawdzasz wyniki swojej pracy? To jest w ogóle możliwe do sprawdzenia?
Jest możliwe, chociaż w czasie sezonu powiem szczerze, że troszeczkę też przymykamy na to oko z jednego względu, że żeby to wszystko sprawdzić, są do tego oczywiście urządzenia i taką mam nadzieję, że będę miał taką możliwość i już od czerwca będę miał te urządzenia. Jest to takie urządzenie, które się podpina i pod sztangę, i pod nadgarstek i wtedy ja wiem, jaka jest prędkość sztangi, jaką moc zawodnik wygenerował i myślę, że to też będę miał już w przyszłym sezonie, będę z tego korzystał. Do tej pory można to tylko na zasadzie sprawdzić, że znowu zawodnika się bierze, robi mu się testy i się sprawdza, ile wyciska, ale my na to niestety nie mamy czasu w tym momencie, bo jeżeli ja bym teraz chciał, gdzie my gramy 11 meczów co 2 dni, jeszcze teraz każdego brał i jeszcze mu robił maksy, ile on wyciska, no to już teraz nie ma miejsca i czas na to w tym momencie.
Ile procent tkanki tłuszczowej ma piłkarz ręczny zazwyczaj i jak to się ma w porównaniu do zwykłego człowieka?
Przed sezonem to większość zawodników miało w granicach 14-18%. Jak już skończył się okres przygotowawczy, to większość było 12-14%. No to jest bardzo, no w piłce nożnej potrafią mieć mniej, bo mają w granicach 10%, więc to jest troszeczkę mniej i mniej niektórzy mają, ale to też za mało też dla piłkarza ręcznego nie jest dobrze, bo my też nie jesteśmy dyscypliną wytrzymałościową, jednak trzeba pamiętać, że piłkarz ręczny grający cały mecz w tym momencie przebiega 5-5,5 km w czasie meczu, więc to nie są takie wielkie dystanse i odległości jak w innych dyscyplinach. A przeciętny człowiek, no różnie, to zależy od budowy. <laughs> Oczywiście kobiety mają więcej, faceci mniej, ale myślę, że taka norma to jest 20 kilka procent u dorosłego mężczyzny.
Nie patrz na mnie, proszę. Jak to się stało? Ja pamiętam jeszcze kilkanaście lat temu, kilkadziesiąt lat temu, Jak piłkarz ręczny nie pojechał w góry, jak pan Edward Trząbała nie przegonił go gdzieś tam wysoko, wysoko, nie, to okres przygotowawczy był nieważny, a teraz góry nie są potrzebne. Co się zmieniło?
No zmieniło się to, że mamy już teraz taką wiedzę i badania, możemy korzystać z najlepszych szkoleń, gdzie ludzie wydają, tak jak mówię, ja korzystam i się inspiruję i szkolę od ludzi, którzy się szkolą w Stanach Zjednoczonych, od ludzi, którzy prowadzą zespoły w Stanach Zjednoczonych, oni mają na to pieniądze.
Jakie zespoły prowadzą?
No na przykład ja bardzo dużo, jeśli chodzi o Cleveland Cavaliers i Miami Heat, jeśli chodzi o NBA, też korzystam i z rugby, i z futbolu amerykańskiego mam też przykładowe treningi. To się też człowiek inspiruje, bo oni mają na to czas, sprawdzają to wszystko, wiedzą jak to poprowadzić, bo tam są na to pieniądze. U nas nie ma dużo środków na te rzeczy, więc my już wiemy, że tak jak tutaj wspomnieliśmy, no, trening w górach dla piłkarza ręcznego, oczywiście teraz z perspektywy czasu po 20 latach wszyscy wiedzą, że był, no, może mocne i ciężkie słowo, ale kompletną bzdurą, dlatego że przebieganie dwudziestu kilku kilometrów na jakimś niskim tętnie, gdzie wszyscy sądzili, że poprawimy sobie wtedy wydolność tlenową i będzie to baza na cały sezon. Okazuje się, że te długie biegi zabijają motoryczność, zabijają praktycznie wszystko to, co najlepsze u piłkarza ręcznego. U nas praktycznie występuje praca acykliczna, jest przyspieszenie, zwolnienie, zmiana kierunku, podskok i na tym bazujemy. Więc długie dystanse wolnym tempem to tylko dla półmaratończyków i maratończyków. Tu już u nas się wszystko zmieniło.